Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem w Brzegu Dolnym. No, nie wiem, czy wiecie, na Dolnym Śląsku, może od Wrocławia, jak patrzycie na mapę w prawo, tak w dół, do Opola, przy zamku, przy Muzeum Piastów Śląskich, Zamku Piastów Śląskich. Tutaj jest kościół, a tutaj jest muzeum i na tym placu brutalnie spacyfikowano mieszkańców Brzegu stających w obronie Wikarówki. O. Jedno z niewielu wystąpień przeciwko komunistycznemu reżimowi, proszę bardzo. Tutaj jest tablica, piękny zameczek. Idę dalej, tu jest kaplica świętej Jadwigi. Proszę, powstał kaplica zamkowa i miejsce pochówku Ludwika od razu. I dalej. Renesansowy zamek na Śląsku, zbudowany z warownego zamku gotyckiego w latach 1570. przez architektów włoskich. No widać tu włoszczyznę od razu przy wejściu. No piękne, piękne wejście. No i rezydencja Piastów Śląskich, najdłużej panujących od 1300 do 1675. <clears throat> No i jedna z największych nekropolii piastowskich w Polsce. 40 przedstawicieli książęcej rodziny. No to na pewno tak. Zniszczony w 1741 roku zamek i kościół i później odbudowany. Pięknie. Tutaj jeszcze Muzeum Piastów Śląskich mamy. Proszę, ogłoszenia. No i trzeba tam iść, zobaczyć tą nekropolię i tak dalej. Jestem w środku, wystawa czasowa, ale sala srebrna, bo tutaj czterech budynków się składał ten zamek i tutaj w trumnach wystawiano zmarłych i każdy mieszkaniec mógł się tutaj z nimi pożegnać. Trumny były koloru srebrnego i sala srebrna. No i tutaj jest wycieczka, gdzie pierwsze piętro wyłączone, konferencja jakaś mineralogiczna. Także pechowo troszeczkę przyjechałem, ale tyle, ile mogę wam przedstawić. Drzewo genealogiczne Piastów.
Wracali do tej postaci
O, od Piasta, Kołodzieja, w 1675 roku została zakończone. Ponad 400 Piastów tutaj jest. Idę do podziemi. I tutaj na tym są Piastowie. Wycieczka jest, dlatego tak nie pokazuję. Z koligacyjami ze wszystkimi rodami europejskimi. A tu część poświęcona Piastom. Już się zaczęło. Jest tyle ludzi, że głowa boli. Ach, nie wiem. Jestem w następnej sali.
Niestety emocje wzięły górę nad rozsądkiem. Zamiast zbiec po schodach, wyskoczył z najwyższego krużganku, ponosząc śmierć.
Henryk Brodaty pusty.
Zrozpaczony książę poprosił postać.
I teraz sarkofagi, bo się nie do... Proszę, po prostu tutaj mamy sarkofagi Henryk Brodaty. Proszę, tak ta sala wygląda. Widzicie? Ludwik, książę Brzeski i tak dalej. Rany boskie, ile sarkofagów. Nikogo tutaj nie ma na razie, dlatego mi się to udaje robić. No i sarkofagi tutaj mamy same Jerzego III, księcia Brzeskiego, najstarszego dziecka księcia Brzeskiego. No proszę bardzo. W takiej tej pomieszczeniu same sarkofagi księżnej Zofii. Niesamowite piastowskie sarkofagi księżny Katarzyny. Tutaj jest wyjście. <clears throat> Idę do następnych sarkofagów. Zdążyłem przed wycieczką, musicie tutaj przyjechać, to trzeba zobaczyć. Księżnej Karoliny Radziwiłł, każda ma po prostu swoją historię. Trzeba było to wszystko spisać. O, tutaj mówią, że tutaj była woda. Współczesne podłogi, bo było wszystko zalane.
Tu w podziemiach, żeby można było przygotować wystawę, właśnie położono te współczesne podłogi, a przygotowane zostały tu płyty nagrobne książąt Świdnickich, Ziębickich i Wrocławskich.
Słyszycie? No i mamy tu wszystko opisane.
Przed nami znajduje się święta Jadwiga.
Kto się z kim ożenił i tak dalej, i tak dalej.
Święta Jadwiga trzyma na ręce budynek kościelny wsparciu, jakie budowlę zbudowała na ziemi śląskiej.
Niesamowite.
Przed nią znajduje się płyta nagrobna jej męża Henryka Brodatego i przed nami syna Henryka II Pobożnego.
Proszę. Świdnickich. Spokrewniono przed pozdrawianie
Książąt opolskich.
Tam jest u polskich.
Dalej. Nie, to
No i tutaj są sarkofagi. Podłoga, bo to było wszystko zalane, jest zrobiona, Odra zalała. Sarkofagi są puste, ponieważ były zwłoki w nich w kaplicy świętej Jadwigi, ale ją zbezczeszczono, okradziono, zdecydowano, żeby je wydobyć. Naukowcy przepłacili to zdrowiem, bo tam były jakieś bakterie zjadliwe, utratą włosów. Trzeba było to wszystko odgazowywać. No, odgazowano i pochowano w urnach, a tu sarkofagi są do obejrzenia. Jedne z najpiękniejszych w Europie. O, bo są na takich podwyższeniach. Zobaczcie. O, sarkofag jeszcze Jerzego III pokazuje. Po prostu baterie zjadliwe były, no i przepłacili zdrowiem. Tam gdzieś pokażę. Z przodu są zdjęcia, pani przewodnik mówiła. Także dużo się dowiecie. Trzeba z przewodnikiem iść. Dobra, niestety zalało. A tu są kopie. Idę szybko za wycieczką. Najwięcej Piastów tutaj jest. Także o tym byście nie wiedzieli. Gabinet książęcy. Książę Jerzy II z potomstwem.
Ale ja Państwa zaproszę jeszcze tu do mnie, dobrze?
Tam.
Bardzo proszę.
Ale idą już wszyscy. To ja zaraz pokażę.
Tutaj dwie rzeczy.
Tutaj jest twórczość Izabeli Ralf-Sławikowskiej. Proszę bardzo. W tej sali, tutaj jest archiwum i wystawa czasowa jest. No super. Autorka pokazuje górę, bo nie mogę pokazać. No i jej prace powystawiane. Piękne prace. Chciałbym taką jedną. O, chociażby to. Albo to. Niesamowite. Zaraz zobaczycie portret młodzieńca Rafaela Santiego. Oczywiście to jest kopia. Wszyscy poszli dalej. Nie wiem, co się dzieje, muszę wejść. Oczywiście obraz nasz, ale zaginął. No i jeszcze co pokażę. Gabinet książęcy księżę drugiego. Dobra, wchodzę. O, kopia jest.
Nie tylko się zniemczyli, ale to jakby od łaciny to.
Proszę. I sala, w której książę przyjmował poddanych i rekonstrukcję ubiorów.
Pragnęła zostać świętą. Umartwiała swoje ciało. Sukienką nosiła taką koszulkę włośnicę, która niesamowicie pięknie ubiera.
Pani tam opowiada. Proszę bardzo. Paradne zbroje Piastów Śląskich.
A w zimie, kiedy bardzo spadła temperatura i było bardzo
XIII-XVII wiek.
na bosaka.
Rekonstrukcja.
Wówczas to książę Nikogo nie słuchała, żadnych rad.
O, tak chodzono.
I wówczas to jej mąż, Henryk Brodaty, poprosił jej spowiednika, jedyną osobę, w której była w stanie zaufać i której się słuchała, nakazał jej nosić buty.
Proszę bardzo. A to sala.
Była tak sprytna, że nosiła te buty, ale przerzucone.
A tutaj ufortyfikowany brzeg, makieta wykonana w pracowni modelarskiej. Proszę bardzo. Piękna sprawa. O, czyli tak wyglądał brzeg. A tutaj była sala jakaś sądownicza narad. Tak a propos. Kościół, ratusz, zamek. Jak wyglądał brzeg? Zaraz pokażę jeszcze z boku. O. Ja dla was pokazuję, a tam pani przewodnik mówi o skrzyni romańskiej, najstarszej w Polsce. Także no coś na za coś. I brzeg tak wygląda. I sala sądownicza. Tam najstarsza skrzynia, zaraz ją pokażę. Za dużo wiadomości, powiem wam szczerze.
Dwie skrzyżowane szpady.
O, makieta grodu w Ryczynie.
Tu możemy prześledzić, jak zanikały zasady kodeksu rycerskiego, bo jedna ze skrzyżowanych szpad ma przymocowany pistolet.
I skrzynia romańska, to ta z XII wieku, najstarsza w Polsce.
Jeżeli ktoś przegrywał w czasie walki, wówczas podstępnie tego pistoletu używał.
Więc tak, brzeg.
A to z kodeksem rycerskim nie miało.
I wystawa sakralnej sztuki. Dlaczego tutaj się znajduje? Bo kościoły zostały zburzone z kościołów, albo z kościoły zostały no po prostu centralnie ogrzewane. Zmiana warunków. Tu muszą być odpowiednie warunki przechowywania. Proszę bardzo. Piękne prace. O, świętego Stobnie. Drewno i tak dalej, tryptyk. No i największy. Proszę bardzo. 1510 w Wojanowie. No, po prostu są warunki przechowywania inne. Wiadomo, że w kościołach by było to ładniej wyglądało i tak dalej. No tutaj nie ma tego odbioru, to wam powiem od razu, ale muszą być tu, bo uległy, drewno by uległo zniszczeniu.
No i tu sala poświęcona Rembrandtowi naszemu, Williamowi. Proszę, Leopold William, rzeźby Bauera. Spytałem się, dlaczego nie są w kościołach. To jest z Lubiąża. No bo kościoły nie chcą partycypować w takie koszty po prostu. Tu jest najwięcej Williama tych płócien śląskiego Rembrandta. To troszeczkę kosztuje. No i się tak kończy, jak się kończy. O, takie rzeźby, dajmy na to, kilka. Są w magazynach. Są to wypożyczane. A tu z Krzeszowa. Idę dalej. Tu są. Tutaj bardzo często wszyscy dużo czasu poświęcają uczniowie sztukę, którzy no, studiują, ponieważ tutaj są takie rzeczy, które są tylko po raz pierwszy zachowane na danych obrazach. Dajmy na to, to było w cemencie, ale tutaj o perspektywę uzyskaną przez to białe niebo. Proszę bardzo. Tutaj są inne i jeszcze tylko, oni już tam poszli, już tylko i tylko tutaj tryptyki pokażę. Są jak Wita Stwosza obraz. Zamykano je przed świętem Wielkanocnym, żeby nie kusić. Tak to wygląda. Środek zamku. Proszę. O, i wystawa kresów. Proszę, po wojnie. To jest izba chłopska, co nie? I są też, proszę.
Oni wrócili, przybyli z tych miejscowości.
I są tutaj
Oni przybyli z tych miejscowości, dlatego wymieniamy te miejscowości. I oni przybyli z Lwowa,
kresy Złoczów, ze Złoczowa. Proszę bardzo, jak wyglądało mieszczańskie pomieszczenie i jak wyglądało
Nie, w 1945 roku zmiana granic.
salon.
To cóż, czy Państwo macie jakieś pytania jeszcze?
No i na zakończenie Wam jeszcze powiem, że tutaj wycieczka ukraińska jest. Zdziwieni, że te tereny, które tutaj są pokazane, o, słyszycie tam, że ono należało kiedyś do Polski i pytają się pani przewodnik, jak to jest, że one teraz należą tutaj, należały. Nie wiedzą ludzie 30-letni po prostu.